Witajcie na kanale AgroPro. Dzisiaj prezentujemy adapter, przy którym możemy przypiąć przyczepkę samochodową. Jest on wyposażony w kulkę. Nadaje się on do dwukółki marki AgroPro bądź ciągników jednoosiowych hybrydowych, a także żubrów. Spójrzmy sobie na wymiary. Tak on prezentuje się jako sam łącznik. Taki Państwo otrzymacie przy zamówieniu. Jest on długi na około 21 cm. Szerokość to 12 cm, a wysokość 10. Czyli idealnie pasuje do konsoli ciągnika hybrydowego bądź adaptera dwukółki. Kulka około 5 mm. Posiada regulację pod względem kątów. Zmierzymy jeszcze sobie otwór. Jest to 20 mm dokładnie. Jeżeli jesteście zainteresowani takim bądź innym sprzętem, to serdecznie zapraszamy do naszego sklepu. Znajdujemy się stacjonarnie w Alwerni na ulicy Osiedle Chemików 18A. Bądź mogą Państwo złożyć zamówienie także przez stronę internetową sklepagropro.pl. Serdecznie zapraszamy.